Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o sprawie, która jest wręcz fundamentalna, czyli o tym, czy piwo zawiera estrogeny i czy należy się tych estrogenów bać. I rzeczywiście piwo zawiera około jednego miligrama fitoestrogenów na jeden litr piwa, w tym do mniej więcej jednej czwartej może być to bardzo silny fitoestrogen osiem prenylonaringenina i jest to substancja o zdecydowanie dużej aktywności, ponieważ obserwowano u zbieraczek chmielu, w czasach kiedy był on jeszcze zbierany ręcznie, gołymi rękami, zaburzenia cyklu miesiączkowego oraz przedwczesne dojrzewanie u dziewczynek zbierających chmiel ręcznie. Na rynku możemy też znaleźć ekstrakty z chmielu sprzedawane jako suplementy, które mają rzekomo poprawiać wygląd oraz zwiększać wielkość biustu. Nie są mi znane żadne dane, które by potwierdzały skuteczność tych suplementów, natomiast oczywiście producenci je zachwalają. Pytanie, które trzeba sobie zadać, to ile tych fitoestrogenów tak naprawdę jest w piwie? Bo chmiel jest oczywiście ważnym składnikiem piwa, natomiast nie jest tak, że piwo się składa wyłącznie z chmielu albo że tego chmielu jest bardzo dużo. Chmiel jest raczej przyprawą w tym piwie. W związku z tym tak naprawdę, gdybyśmy wypili około dwóch litrów piwa, to dostarczamy do swojego organizmu fitoestrogenów, które mają aktywność mniej więcej czterdziestu trzech nanogramów siedemnaście beta estradiolu. Jest to dosyć mało, albo nawet bardzo mało, e, dlatego że organizm dorosłego mężczyzny produkuje około stu czterdziestu tysięcy nanogramów siedemnaście beta estradiolu. W związku z tym w zasadzie nie może to mieć wpływu na jego organizm. Zdecydowanie etanol zawarty w piwie będzie miał dużo większy wpływ na jego organizm niż fitoestrogeny zawarte w tym piwie. W związku z tym nie należy się martwić fito-, fitoestrogenami w piwie. Nie mają one większego wpływu na nasze zdrowie, ponieważ jest ich po prostu zbyt mało. Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmu. Zapraszam do pozostałych moich filmów oraz na moje media społecznościowe, które widzicie na ekranie, i do zobaczenia w kolejnym filmie.